Poland Business Run! Pobiegniesz, pomożesz!
Przeskakujemy z nogi na nogę. Tak jest. Trzy, dwa, jeden, start!
Się cieszą, na trasie jest przyjazna atmosfera. No i na finiszu ci wszyscy ludzie tutaj biją brawo. Super!
Fantastycznie, fantastycznie.
Super, super. I jeszcze raz super.
Very good, very nice. Love you, Poland!
Z roku na rok coraz większe emocje i coraz goręcej.
Pierwszy raz w życiu the best. Polecam wszystkim, nawet ktoś, kto nie biega jak ja.
To było najlepsze. Pierwszy kilometr, drugi, trzeci, a czwarty super w ogóle.
Super było, tak. Mokro. Będzie y, troszkę ciężej, ale dałyśmy radę.
Super to jest. Fantastycznie.
People are from different country, different culture. It's nice.
Dziękuję. Był wycisk niezły. Dino zdecydowanie nadawał tempo. Cały czas lewą stroną żeśmy szli, więc żeśmy tutaj dobrze cisnęli.
Drugi rok jestem, jest coraz lepiej. Będę na trzeci rok na pewno. Do zobaczenia za rok.
Najważniejsze, że jest nas dziewięć tysięcy, tu trzydzieści sześć tysięcy gdzieś, a wszystko po to, żeby pomóc prawie stu beneficjentom Poland Business Run, więc Ja jestem zmęczony, ale szczęśliwy.
Jak co roku udało się zebrać tak niesamowitą grupę ludzi, którzy chcieli pobiec, chcieli pomóc. Gratuluję wszystkim i gratuluję też samemu sobie, że też należę do tej grupy.
Wow! Dwunasta edycja. To, co jest dla nas najistotniejsze, czyli bycie wspólne razem. Pierwszy weekend września, bez względu na to, czy pada, czy świeci, to jest to, co powoduje, że właśnie zawsze wtedy, o tej porze będziemy się tutaj spotykać. Za to Wam ogromnie, ogromnie dziękuję.
Jedno wielkie dzięki dla tych wszystkich, którzy wzięli udział w tym biegu, bo dzięki wam wybiegniecie, a ja i podobni mi robią pierwsze kroki, także trzymajcie tak dalej.